Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Paweł Polityło na Media Day przed galą KSW 74. No orzeł wylądował, tak więc wylądował chyba w dobrym nastroju.
Orzeł cały czas leci. <laughs>
Cały czas leci. To opowiedz trochę o tym locie, jak ci przebiegało przylot do Polski, od kiedy tutaj już jesteś. No i co? Pewnie gotowy na starcie sobotnie, ale jak formalności z wagą, no i z tymi całymi medialnymi, z tą całą medialną otoczką.
Przyleciałem wczoraj wieczorem, wczoraj w nocy, no dzisiaj jeszcze w Warszawie zrobiłem jakiś tam mały, mały rozruch, bo no, tej wagi jeszcze troszeczkę mam. Ale wszystko ładnie, dobrze, kamp też dobrze. No dzisiaj mamy jeszcze ten media day, wieczorem jeszcze jakąś sałenkę, nad ranem gorącą wannę, no i zbijamy wagę, ładujemy akumulatory, idziemy po swoje.
Po twojej walce na gali KSW 69 powiedziałeś, że teraz żadnych rewanży, tylko liczysz na jakieś starcie o pas, bądź no powiedzmy o bycie takim pretendentem do pasa w kategorii koguciej, przepraszam. Powiedz, Paweł, jak to wygląda teraz? Myślałeś wcześniej o tym, bo miałeś być potencjalnie zestawiony, jeśli się nie mylę, z Żożułą, tak?
Tak, z Żożułą. On gdzieś tam miał pierwotnie, pierwsza nasza konfrontacja ma być wcześniej, jednak ja zachorowałem, zaś na tej chyba on coś, jakieś doznał kontuzji, więc ja miałem zastępstwo też. Jak to wygląda u nas? No jest tam mocna piątka, nie? Mamy chyba te 5 takich numerów, które gdzieś tam każdy będzie chciał z tej piątki po każdej swojej następnej walce wskoczyć po title w końcu. No ja też jestem tą samą osobą, która po tej walce już będzie chciała wskoczyć on ten title. Zobaczymy, co będzie dalej. Skupiam się na tej walce w sobotę i będziemy myśleć po wygranej.
To jeszcze tylko dopytam w takim razie, jeśli o tej wadze, jak troszeczkę tak szybko przecięliśmy temat, ale rozumiem, że wszystko tak jak powiedziałeś, zgodnie z planem i ta waga będzie na jutro zrobiona.
Zgodnie z planem będzie zrobiona, no i zgodnie z planem będzie ciężko, ale zawsze mówię, <laughs> no to tak to wygląda, to nie ma, że ktoś tam ma zbić piątkę, ktoś ma zbić siódemkę, ktoś ma zbić 3 kilo, także swoje trzeba i tak wycierpieć i to nie ma różnicy, ile tam jest do końca. Musimy to przeboleć, to jest part of the game, że tak powiem, i każdy nie ma łatwego zbijania wagi.
Łatwego zbijania wagi nie ma, a to zawodnicy często podkreślają, że tak naprawdę sama walka to już jest przyjemność po tym wszystkim, co wcześniej trzeba przejść, również jeśli chodzi o zbijanie wagi. Właśnie ta walka, przyjemność, rywal, jak go oceniasz? Prawdę powiedziawszy, tak jest wiele osób, które czeka na ten pojedynek, żeby zobaczyć ciebie, ale też i rywala, jak się zaprezentuje właśnie w pojedynku z tobą.
Ja też czekam na tą walkę. <laughs> Ale jest fajnie, bo fajny przeciwnik, bo widziałem go na tej ostatniej gali, jak ja walczyłem, no to miał tą walkę wieczoru z Przybyszem, więc tak oglądałem tą walkę z bardzo bliska z tatą i z trenerem, czyli z narożnikiem, bo wiedzieliśmy, że w przyszłości któryś z tych przeciwników będzie moim przeciwnikiem, któryś z tych zawodników będzie moim przeciwnikiem, więc no ciekawe 5 rund było też wcześniej, patrzyliśmy na jakieś na jego walki, jest jakoś tam rozczytany, no też czekam na tą walkę, będzie super na pewno, także cieszę się.
No to Werlleson Martins posiada jakieś takie aspekty w swojej grze, które ciebie potrafią wzbudzić w tobie takie wow. Czy raczej uważasz go za takiego zawodnika, który gdzieś tam dał dobrą walkę, wytrzymał tak z Sebastianem Przybyszem, no ale koniec końców no przegrał, tak więc miał ten swój moment. Poza tym momentem, co ty oceniasz, Paweł?
Właśnie ten moment, ta walka to była jego jedno z najlepszych walk chyba w ogóle w jego całej karierze. Oglądałem też jego wcześniejsze walki, ale tej walki, co zrobił właśnie z Przybyszem, też czy to nie było takie postawienie wszystkiego na jedną kartę, bo wiedział, że tak naprawdę z czempionem nie ma co tam, nie miał nic do stracenia i naprawdę pokazał się z bardzo dobrej strony. No Przybysz to przetrwał jeszcze gdzieś go tam poddał chyba w ostatniej rundzie, tak. No aczkolwiek te jego wcześniejsze waleczki też oglądałem, także będzie wszystko dobrze.
Będzie wszystko dobrze, tak powtarzasz o tym, mówisz to pewność siebie, czy tak trochę też dodawanie sobie otuchy, takiej motywacji przed tą walką?
Raczej otuchy sobie nie muszę dodawać, to jest, każdy z nas wchodzi, przynajmniej ja tak uważam, bo wchodzę po to, żeby wygrać, a czy nie muszę dodawać sobie pewności, wiedzę, wiem, że zrobiłem kawał dobrej roboty, wiem, że nie jestem tu od wczoraj, tylko od bardzo dawna. To już będzie moja 8. walka w KSW, 10. W zawodowych walkach, także jak mam nie być pewny siebie.
No zawodnik, który już tak naprawdę troszeczkę, można powiedzieć, już takim jest taką twarzą KSW po tych wszystkich pojedynkach. Tak jest, weteranem wręcz.
Nie, tylko nie. No to taki weteran zajechany.
Nie, nie, no to żebyśmy się dobrze zrozumieli.
Nie, żartuję.
Weteran nie oznacza, że stary i do niczego się nadający. To jak się mówi weteran UFC, to wszyscy są dumni, prawda?
Taki już kurwa. Dawajcie go.
Jeśli mówi się za zawodnika.
No tak, no nie ukrywajmy, gdzieś już tych 8, to będzie 8. moja walka, czyli troszeczkę tych walk już jest, no można powiedzieć, że także to jeżeli chodzi o niezajechanego <laughs> weterana, to dobrze, że jest jakąś tam twarzą, że tak się już uważa, także to też cieszy.
Jeśli powiedzmy organizacja KSW zestawiła ciebie w kolejnym pojedynku, powiedzmy z Żożułą, to rozumiem, że nie ma już tego celu, który był przy KSW 69, że za wszelką cenę zero rewanży, tylko walka o pas.
No też się chce, gdzieś tam ja wcześniej już też o tym pasie myślałem. Tylko co z Santosem gdzieś tam, tak jak mówię, miałem ten nos połamany gdzieś tam już od pierwszej rundy, więc było zupełnie inaczej to wyglądało. Też tutaj co wychodzi, nagle ten Brazylijczyk ma jedną walkę, a jest, wiesz, gdzieś numerem 3 w rankingu, czy 4, a ja 5. Ten Joshua, nie wiem, czy też nie był wyższy po jednej walce, także no zobaczymy, to też jakoś musi mieć ręce i nogi, nie? W te drabinki chyba, nie?
Może czas najwyższy krzyczeć po prostu bezpośrednio do właścicieli organizacji, do dyrektora sportowego.
To jest też cel po tej walce, żeby to zrobić, ale aczkolwiek tak jak mówię, skupiam się na tej walce, no i pas to jest kolejny krok w końcu, nie? W mojej karierze.
No, bardzo dziękujemy, tego ci życzymy oczywiście i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.